Życie ma to do siebie, że pisze scenariusze nieprzewidywalne. Oto jeden z nich, czyli piękne survivalowe ognicho. Minus 8 stopni. I ja, którego miało tu nie być. Ale tak jak wspomniałem, szmaciarskie życie jest nieprzewidywalne. Tu się odbywa ostre rżnięcie. Przepraszam, co pan tu robi?
Woblery.
<laughs> Ale z sosiny ponoć nie są łowne.
Najlepsze. Ty, on jest niskie, te wezmę to je ujeby, to jeszcze na pół.
Targamy go.
Ty.
Dawajcie to, no właśnie to ma efekt, jak przywieziemy całe drzewo do ognia.
No to bierz to.
No to już, no to dawaj.
Zapłać telefon i będziesz kurwa pieniądze podawał?
Podjeżdżam tu, podjeżdżam z kodą i zrywkę zrobimy.
Tak, zrywkę, kurwa, tymi pieniędzami.
Ty też się złamie, kurwa, pójdę przez las.
I tu trzeba wyjść, ty, własny.
Ale nie pod prąd, bo to tak jakbyś szyszkę w dupę wsadził.
Jebaj to to.
W jedną stronę tak, w drugą gorzej.
Idź tam do przodu, no.
Ja do przodu, ja tu idę tu, gdzie najlżejsze były.
Człowiek.
To poczekaj.
Ty no chyba cię pojebało, ty.
Dawaj to człowieku, ty nie bądź miękki, ale muszę za coś chwycić, no.
No to kurwa weź to.
Dawaj, jedziemy, 3, 4, enter, spacja. Co, my nie damy rady? No dobrze, jest dobrze szło, chłopie. Dawaj, kurde, do przodu.
Cofaj się, kurwa, no nie pod górkę, chuju, cofaj się.
No, ale to nie, no człowieku, ty, bo go tam zgnieciemy w tych drzewach, dawaj. On tego nie przeżyje, zobacz, dzwon jest. Paweł! Nie, kurwa,
Zaciśnij te rwij na pół.
nie, jadę tu z kodą wjeżdżam, musimy to przewieźć. To ma się palić chuj.
Na pół to jebaj, ty.
No to jedź po Skodę. Idź po Skodę, szybko.
No gdzie, jak to weźmiesz, ty?
A chuj mnie to obchodzi, niech idzie po Skodę.
No gdzie ty głupi jesteś?
Pójdzie na zrywkę.
No jak?
Normalnie, no.
Tnij to na pół tu, kurwa, ciężkie chuj.
No.
Rózga, jebaj to to.
No to enter spacja, patrz, kurwa. Patrz, jak król szmaciarzy jebie to.
No dawaj.
Jak się tego używa? Leżeć. Kurwa.
No, w końcu...
Mój dziadek był wulkanizatorem.
W końcu odpowiednie narzędzie w odpowiednich rękach, kurwa. I tak jest powrót do korzeni, i tak. Zimno jest.
Wszystko krąży jak na Allegro.
Minus 10 i 10 na sekundę wiatr.
Czyli obliczyć to trzeba. Odczuwalna minus 22.
Czyli 10 razy 10 to jest 100.
100. Przejebane na stokroć.
Trochę się rozgrzejesz. Stary, pokaż mu, jak to się robi.
Chodź.
No dawaj,
Siebie nie mogę celu. Ty, kurwa, chciałeś, że mnie chciała zajebać, kurwa.
brała ci się, dobra, prawie do finału idziesz.
Był taki, kurwa, ten. O drwalach, może by my się zapisali.
No, oni by jeszcze cztery wyjebali niestety.
Człowieku, kto mnie będzie nosił? Dawno, kurwa, nie wykonywałem takich męczących czynności. To sam weźmiesz, kurwa.
Ma.
<laughs> Bierz to śmieci, kurwa.
Kurwa, ty aż gorąca, kurwa.
Bierz to śmieci, kurwa.
Przepraszam, już zapierdalam. No nie mam jak chycić.
Tam, idź, kurwa, pierwszy, ty.
Nie.
Ja pierdolę, to mokre musi.
Człowieku, co ty? I dobra.
Pełno skarbów.
Da, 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 da. Patrz, jak człowiek na weekendzie się umorduje.
W niedzielę.
O?
To w niedzielę.
Poczekaj, zmienię sobie rękę, poczekaj, bo mi tu niewygodnie. Tak, o, teraz to mogę sam nieść, dawaj. No, szmaciarzu. Podnoś to.
Bierz to szmato.
Dobra. Idziemy sobie. No, teraz chłopie prawą to koniobikę to mam tak wytrenowaną, jakbym nie niósł nic. Nie Piotrek? Gdzie no? Chłopie.
Eno, eno.
Gdzie?
Kurwa,
Miota? Tak się nosi. Jak to?
na pół.
Nie tak.
Czekaj.
Na pół, no co ty robisz, kurwa?
Ja wiem.
No bierz to szmato, nie ma.
Dawaj to. No i co?
No.
Bo mi leci. Wow!
Chodź. Kręgosłup mi wyjebał.
Nie przejmuj się. Ty chyba do góry kołami mi się skończyło.